Cześć, siemano komórkowe świry, tu Muszka w Austrii. Dzisiaj znowu troszeczkę pozytywnie po ostatnim materiale, który był troszeczkę negatywny, troszeczkę pozytywny. Co niektórym się podobał, co niektórym się nie podobał. No trudno. Kto oszukuje, ten musi zostać ukarany. Proste, nie ma głupich tłumaczeń. I tym razem dla tych, dla was wszystkich, którzy macie te bany, dostaliście te bany, już podejrzewam, połowa z was wie, ile tysięcy diaksów ma do zapłaty za te konto. I dla ciebie, Marcinku, za te takie upośledzające wytłumaczenia i jeszcze najlepiej zbiórka na wykup twojego konta, tak, bo ty taki poszkodowany, ty nie wiedziałeś, co się dzieje. To dla was życzę wam dzisiaj dużo zdrówka, wasze zdrowie, nie browarem, a szampanem, bo ten dzień jest tego warty. Do zobaczenia na materiale. Skoro mamy wstęp, skoro mieliśmy pierwszy film, jak nie grać w Empires and Puzzles, tutaj link macie u góry, chodzi głównie o oszukiwanie. Tak, teraz przejdźmy dalej, jak nie grać w Empires and Puzzles, jak nie tworzyć drużyny obronnej całym sojuszem na wojnę i w jaki sposób ten głupi system liczy, dobiera nam przeciwników wojennych. Jak zobaczycie, tutaj w tle, w trakcie mojego monologu, pojawia się cała właśnie rozgrywka, która ostatnio mojemu sojuszowi trafiła się. Z przeciwnikiem, który miał dosyć silne karty, ale nie w obronie. W obronie postawili same jedynki. To był ich podstawowy błąd, ponieważ myśleli, że jeśli dobiorą słabe drużyny obronne, ich siła drużyny obronnej będzie niska, to dobierze im adekwatnego przeciwnika. A nie o to właśnie chodzi w tym algorytmie. W tym filmie chciałbym wam powiedzieć, od czego zależy mm, maszyna losująca, dobierająca w drużynach obronnych, na co trzeba zwrócić uwagę, co ona tak naprawdę bierze jako algorytm i na jakiej podstawie dobiera nam przeciwników. Jeszcze w tym miejscu chciałbym zaznaczyć, że jest to ostatni mój komentarz z mojej strony, wyśmiewczy do osób, które zostały zbanowane, bo ta rozmowa nie ma sensu. Ja mówię, że dobrze, oni mówią, że nie, bo to wina jest dewelopera. Ok, w dupie, zamknijmy ten temat. Moje stanowisko wszyscy znają, a waszych stanowisk każdego po kolei nikt nie chce znać. Zajmiemy się materiałem.
Gra dobiera dwa sojusze o podobnej ilości punktów wojennych. Punkty wojenne to nie jest siła sojuszu, a siła sojuszu to wypadkowa trofeów poszczególnych sojuszników, czyli tych waszych puchar-, pucharków, do tego punktów za walkę przeciw tytanom, czyli im częściej pokonujecie tytana, im więcej gwiazdek, gwiazdek on ma, tym więcej dostajecie punktów, oraz siły i liczby zwycięstw podczas wojen. Dokładnie. Dalej, siłę wojenną, czyli to, na podstawie której algorytm dobiera wam przeciwnika, oblicza się na podstawie potencjału najmocniejszych bohaterów i oddziałów, czyli tego, co macie, e, można to powiedzieć, w garażu, w koszarach, a nie tego, co wystawiacie jako drużynę obronną. Jak tu widzicie, nasz przeciwnik wystawił same najsłabsze postacie i myślał, że na podstawie tego dobierze mu najsłabszego przeciwnika. Nie. To jest na podstawie tego, co ty masz u siebie na koncie. Dlatego Small Giantsi dokładnie wiedzą, kto wylosował piątkę z tego eventu i tak dalej, kogo ukarać, jak to sprawdzić i zweryfikować. Do tego, e, tak jak mamy to, najmocniejszych bohaterów i oddziałów, każdego z członków sojuszu biorących udział w wojnach. Oczywiście to się liczą postacie, które zaznaczyły ptaszkiem, biorę udział we wojnie. Brane są również pod uwagę dotychczasowe osiągnięcia sojuszu, czyli jeśli ciągle przegrywacie na wojnach, to automatycznie algorytm wam będzie dobierał drużynę, która ma podobną ilość porażek, bądź więcej tych porażek, abyście w końcu wygrali, aby tą złą passę przełamać. Punktacja za tytanów z czasem się zmniejsza. Czyli im starszy sojusz, im więcej tych tytanów pokonujecie i tak dalej, to jest logiczne, że zmniejsza się ta punktacja ze względu na braną średnią. Im więcej bierzecie mm, tytanów do średniej, tym ten wynik będzie mniejszy. To jest cały sekret, cała polityka, na co należy zwracać uwagę przy doborze drużyny obronnej dla całego sojuszu. Również tutaj dam Wam drobny trik. Dobierajcie drużyny wielokolorowe, niemonokolorystyczne. Starajcie się układać w ten sam sposób wszystko, czyli na przykład cały sojusz od lewej układa zielony, czerwony, niebieski, fioletowy i żółty. Cały sojusz ma ten sam kolor tanka. To utrudnia przeciwnikowi dobieranie drużyn atakujących. Tak samo jak w tej samej kolejności ułożycie e, kolory swoich postaci, to również jest utrudnienie dla przeciwnika. To są takie najprostsze triki, porady oraz Moje dobre zdanie, czego nie macie robić przy układaniu drużyny obronnej, wojennej. I wyperswadujcie to swojemu liderowi sojuszu, a jak nie trafia to do niego, zmieńcie sojusz. W ogóle chciałbym następny film nagrać. Plusy i minusy małych, słabych sojuszów, ponieważ od dłuższego czasu, już prawie półtorej miesiąca, skaczę po małych sojuszach, gdzie jest dwunastu, piętnastu graczy z małymi wynikami, bijemy tam tytany sześcio, ośmio, siedmio, pięciogwiazdkowe. I mam już na temat tego swoją teorię. Jest ona dosyć pozytywna, bo chciałem zwrócić uwagę, że z tytanów wypadło mi więcej czwórkowych artefaktów, jak na razie, jak z dłuższego okresu czasu pobytu w czołowych sojuszach, a byłem w takich po cztery, pięć miesięcy, sześć miesięcy i powiem wam, że już chyba nigdy nie wrócę do większego sojuszu, ale to było tak na marginesie, o tym będzie następny film, a w tym momencie was pozdrawiam, dzięki za uwagę, zostawcie lajka, komentarz i nie zapomnijcie o subskrypcji. Tymczasem.